Jestem ratownikiem wodnym i znalazłem zaginione dziecko w zakazanej części naszego jeziora. To, co tam zobaczyłem, prześladuje mnie do dziś. Od ośmiu lat pracuję jako nurek ratownik. Większość naszych akcji to nie ratowanie, a wydobywanie ciał. W zimnych wodach północno-wschodniej Polski nikt nie przeżywa długo. Ale to, co wydarzyło się w zeszły wtorek nad jeziorem Śniardwy, sprawiło, że chcę rzucić to wszystko w cholerę. Telefon zadzwonił o czternastej. Ojciec zabrał swoją siedmioletnią córkę, Zosię, na ryby. Wystarczyło trzydzieści sekund. Odwrócił się, by rozplątać żyłkę. Kiedy spojrzał z powrotem, Zosia zniknęła. Bez plusku, bez krzyku. Po prostu nie było jej. Wiedziałem, że już nie żyje, zanim dotarliśmy na miejsce. Woda miała niecałe sześć stopni. Nawet jeśli potrafiła pływać, hipotermia załatwiłaby ją w kilka minut. Mój partner Bartek i ja przeszukiwaliśmy główny obszar przez trzy godziny. Nic. Prąd był straszny. Po ostatnich burzach zrobił się wyjątkowo silny. I wtedy zauważyłem coś dziwnego. Jedno ze starych koryt rzecznych, które od lat było wyschnięte, znów zaczęło płynąć. Deszcze musiały je odblokować. Poszedłem za strumieniem i dotarło do mnie, dokąd prowadzi. Zrobiło mi się lodowato. Prowadziło to do martwej strefy. Tak nazywali to miejsce starsi nurkowie. Najgłębsza część jeziora Śniardwy. Odcinek długości około stu metrów, gdzie głębokość sięga ponad sześćdziesięciu metrów. Nurkowanie tam jest absolutnie zabronione. Prądy są nieprzewidywalne i śmiertelnie niebezpieczne, mówili zawsze. Ale strumień prowadził prosto do tej martwej strefy. Jeśli Zosię porwał nurt, to jej ciało właśnie tam się znajduje. Bartek przeszukiwał drugi brzeg. Musiałem podjąć decyzję, która do dziś nie daje mi spokoju. Zebrałem sprzęt i sam wszedłem do zakazanej części jeziora. Pierwsze, co mnie uderzyło, to, że starsi się mylili. Nie było żadnego prądu. Woda była dziwnie nieruchoma, jakby pływało się w czarnej zupie. Zszedłem na piętnaście metrów, potem trzydzieści. Wciąż nic, tylko ciemność. Na czterdziestym piątym metrze światło z latarki odbiło się od czegoś. Na początku myślałem, że to rośliny. Długie, blade pasma falujące w wodzie. Ale gdy podpłynąłem bliżej, zrozumiałem, co naprawdę widzę. Ręce. Setki ludzkich rąk wyrastających z dna jeziora jak jakieś chore podwodne drzewa. Wszystkie w odcieniach zielonkawej bieli. Różnej wielkości. Od malutkich dziecięcych dłoni po grube dorosłe kończyny. Powoli poruszały się w wodzie, jakby czegoś szukały, a ich korzenie wrastały w osad jak rośliny. I wtedy ją zobaczyłem. Zosię. Była wciągana przez te ręce. Zawisła jakieś sześć metrów nad dnem, oplątana od nóg po talię. Martwe oczy wpatrzone we mnie, jakby błagały o ratunek. Ale to nie był koniec. Widziałem jeszcze co najmniej sześć innych ciał. Jedne świeże, rozpoznawalne, inne, rozkładające się, białe, zniszczone. Wszystkie służyły tym rękom za nawóz. Były wykorzystywane do karmienia tych rzeczy. Patrzyłem sparaliżowany, jak ręce wciągają Zosię niżej. Wcisnęły ją w muł, aż po klatkę piersiową. I wtedy mniejsze dłonie, te dziecięce, zaczęły pełzać po jej twarzy. Wyrwałem się w górę. Na powierzchni zerwałem maskę i zwymiotowałem wodą z jeziora i czystym przerażeniem. Musiałem komuś o tym powiedzieć. To było chore. One tam naprawdę zabijają ludzi. I ktoś o tym wiedział. Na brzegu znalazłem kapitana naszego zespołu ratunkowego, starszego faceta, Wiktora Małeckiego. Od ponad dwudziestu pięciu lat pracował nad tym jeziorem. Opowiedziałem mu wszystko. Zbladł, a potem spoważniał. Wszedłeś do martwej strefy? Wyszeptał. Kapitanie, tam są ciała. I te rzeczy... Cicho. Złapał mnie za ramię i odciągnął od innych. Czy ktoś widział, że tam wchodziłeś? Co? Nie, chyba nie. Dobrze. I nie możesz nikomu o tym mówić. Patrzyłem na niego w niedowierzaniu. Pan zwariował? Musimy to zgłosić. Te stwory zabiły Zosię. Rozejrzał się i powiedział coś, czego nigdy się po nim nie spodziewałem. Głos miał martwy, zimny. Myślisz, że to pierwszy raz? Myślisz, że o tym nie wiemy? Pokręcił głową. Jest powód, dla którego nikt tam nie nurkuje. I powód, dla którego to jezioro ma najwyższy wskaźnik utonięć w regionie. Mamy układ. Jaki układ? Głos mi się załamał. One zostają w głębokiej wodzie. My trzymamy się z dala. W zamian biorą tylko tych, którzy sami się tam zapuszczą. I tak jest od dziesięcioleci. Zrobiło mi się niedobrze. Pozwalacie im zabijać ludzi. Zapobiegamy masakrze. Jego oczy były pełne czegoś, czego nie potrafię opisać. Poprzednik próbował je zniszczyć w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Rozpełzły się wtedy po całym systemie jezior. czterdzieści trzy ofiary w dwa tygodnie. Odwrócił się. Zatrzymał tylko na moment. Zosia była martwa, zanim je dorwały. Zabiła ją zimna woda. One tylko sprzątają. Ale jeśli powiesz komukolwiek, złamiesz trzydzieści lat spokoju. To było trzy dni temu. Wczoraj oficjalnie zakończyliśmy poszukiwania. Musiałem spojrzeć ojcu Zosi w oczy i powiedzieć, że nie udało nam się jej odnaleźć. Ale ja wiem, gdzie jest. sześćdziesiąt metrów pod powierzchnią. Pochowana w ogrodzie odciętych rąk. Powoli gnije, stając się pokarmem dla koszmarów.